Rok 1989 roku w Kaboom City.
Dzień dobry moi uczniowie, dzisiaj mamy ciekawy dzień, nie ma tylko 4 uczniów, lecz będą za tydzień, więc na wycieczkę pojedziemy. Dzisiaj przychodzi gość Grafon.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
King, spokojnie.
Czyli mówisz, że są trudne czasy?
Tak King, teraz Mikron chce mnie pokonać.
To niedobrze, ja bym wolał ci pomóc, Grafon.
Jeszcze jesteś za mały.
No dobra, niech ci będzie. Jest czadersko.
Uważaj.
Ała, moja ręka boli.
Mikron to ty i.
<laughs> Ja jestem zbyt potężny od was. Mam jeszcze kolejnego złoczyńcę, a wy jesteście słabi.
Uciekaj.
<laughs> Już?
Tym razem walczymy.
Grafon, ja też jestem przy tobie. Walczymy!
Zajmij się nim, a ja policzę się z Grafonem. Żegnaj się, Grafon.
Co? Nie! O nie, Grafon zginął, nie! <laughs> Nie ma Grafona ani twojego kumpla. No nie, Grafon zginął, muszę mu pomóc. Więc co zrobisz teraz? Ej, ty!
Okej, to uważaj na siebie.
O nie, no nic, muszę dzwonić szybko na 112. Gdzie ja jestem? Jest pan w tej chwili w szpitalu. Co się stało z moją ręką? Niestety została obcięta, więc daliśmy ci taką robotową. No nie, a kiedy wrócę do domu? Chyba za 4 dni. A co z Grafonem? Zginął przez Mikrona, a tamten to uciekł. <laughs> Świetnie, teraz nie jestem fanem Grafona. Jak coś, to rodzice przyjadą za minutę. Jak coś, to proszę mnie wołać. Jaki Mikron jeszcze pokaże. I zobaczysz, że ja ciebie zaatakuję i odzyskam Grafona. Pomyślę, Grafon, jak ciebie odzyskać i zrobię to.